Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Serdecznie dziękuję Wam, kochani, żeście przyszli na to nasze spotkanie rekolekcyjne. Na początku pomodlimy się. Zachęcam Was, byście sobie w sercu pomyśleli, jakie intencje chcecie przedstawić Panu Jezusowi, za co chcemy pomodlić się i wspólnie się pomodlimy, a potem zaczniemy nasze spotkanie. Dobrze, to uklęknijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. <clears throat> Dobrze, dzisiaj sobie powiemy tak w czasie Wielkiego Postu. Może oczywiście trzeba byłoby jakiś tam inny temat sobie wymyślić, ale chciałbym przybliżyć Wam różaniec, zwłaszcza tajemnice bolesne, bo teraz mamy Wielki Post. Każdy z Was wie, co to jest różaniec, tak? Macie różańce w domu, czy nie wiem, ze sobą, czy do kościoła nosicie, czy do szkoły, czy macie gdzieś po prostu w swoim pokoiczku, tam gdzie odpoczywacie, śpicie, czy tam gdzie odrabiacie lekcje, ale każdy różaniec ma z Was, tak? Dobrze, pamiętacie, ile jest tajemnic różańcowych? Tak, a w ile części? Ile jest, powiedzmy tak, dawajcie, pomyślimy sobie wszyscy razem. Pierwsza jest radosna, tak? Przypomniemy sobie, co w tej części się wydarzyło różańca.
Narodziny Pana Jezusa.
Proszę?
Narodziny Pana Jezusa.
Tak, tam jest narodzenie Pana Jezusa, co tam jeszcze jest? 5 tajemnic mamy, tak? W każdej części, no, co jeszcze jest?
Znalezienie w świątyni.
Tak, znalezienie w świątyni, co jeszcze?
Zwiastowanie. Zwiastowanie.
Zwiastowanie.
Jak Maryja do Elżbiety poszła?
Tak, jak Matka Boża odwiedza świętą Elżbietę. I co jeszcze jest takie święto, kiedy my poświęcamy świece, mówimy na nie gromniczne świece, wtedy coś się wydarzyło.
Niebowzięcie?
Nie, maleńki Pan Jezus był przeniesiony do świątyni i to się nazywa,
Do świątyni. Chrzest.
Chrzest Pana Jezusa.
no chrzest to był już jak on był starszy, tak? To wtedy w Jordanii chrzcił go święty Jan Chrzciciel. A to było ofiarowanie Pana Jezusa, tak? Dobrze, ofiarowanie. I druga część światła, Tak? Dawajcie, przypomnimy sobie cały różaniec, tajemnicę i powiemy potem sobie o tej części, która odnosi się też do Wielkiego Postu bardziej. No, w tajemnicy światła to my już teraz powiedzieli, że Pan Jezus w Jordanie był ochrzczony przez kogo?
Ochrzczony przez Jana Chrzciciela.
Przez Jana Chrzciciela. Dobrze. Potem jest tajemnica, jak Pan Jezus poszedł na taką ucztę, zaproszony ze swoimi uczniami.
Cud w Kanie Galilejskiej.
Tak? I to było w Kanie Galilejskiej i wydarzył się cud. Jaki?
Przemienił wodę
Wody w wino.
Tak, wody w wino Pan Jezus przemienił. Później Pan Jezus swoimi uczniami chodził po ziemi jerozolimskiej, palestyńskiej, opowiadał o Królestwie Bożym, tak, czyli głosił Ewangelię i ludzi wzywał do nawrócenia.
do nawrócenia.
Dobrze. Potem poszli na taką wielką górę.
Na górze, przemienienie na górze
No, tak, i przemienienie. Na tej górze odbyło się przemienienie Pana Jezusa. Tam było trzech apostołów i potem też dwóch proroków zjawiło się i apostolowie ich widzieli. Dobrze. I w piątej tajemnicy my wspominamy, jak Pan Jezus zebrał swoich uczniów na takiej sali,
Ostatnia wieczerza.
tak, i tam była wieczerza, ostatnia wieczerza, czyli pierwsza msza święta, gdzie Pan Jezus ustanowił dwa sakramenty, Eucharystia i ci, którzy sprawują Eucharystię, bo potrzebny jest ktoś, kto odprawia mszę świętą, to tak, kapłaństwo.
Kapłaństwo.
Dobrze. Już połowę różańca mamy, tak? Dobrze, teraz przejdziemy do części, która nazywa się Bolesna i co tam się wydarzyło? Kto pamięta?
Droga Ogrójcu.
No, dobrze. Tak, najpierw Pan Jezus modli się w Ogrójcu, potem, kiedy Pana Jezusa już, potem Pana Jezusa jak zabrali z Ogrójca, sądzili, to wtedy, dobrze, tak, biczowanie Pana Jezusa było, bo myśleli, że jak go obiczują, to potem już go odpuszczą i może nikt go nie będzie karał, żeby szedł na krzyż, ale oczywiście inaczej się wydarzyło wszystko. I potem to, że Pan Jezus mówi, że On jest królem, to nad nim się naśmiewali i chcieli go ubrać jak króla. I jak go ubrali, pamiętacie?
Korona cierniowa.
Tak, cierniową koronę dali, trzcinę w rękę, taki czerwony płaszcz purpurowy nałożyli i naśmiewali się z niego, że on jest królem.
Ukoronowali cię
Później Pan Jezus był skazany na śmierć i szedł przez całe miasto, tak, drogą krzyżową, aż na góry Kalwarii, na Golgotę.
Śmierć. Golgota.
I to jest droga krzyżowa Pana Jezusa. I potem na Golgocie co się wydarzyło? Tak, Pan Jezus umarł na krzyżu. Dobrze, i później to już mamy tajemnice chwalebne, które będziemy podczas Wielkanocy już rozważać i to ona się zaczyna pierwsza jaka?
Pana Jezusa.
Tak, zmartwychwstał Pan Jezus. Później
W niebo wzięcie.
krótki czas był na ziemi i przed uczniami co zrobił?
40-dniowe.
Tak, dobry, 40 dnia.
W niebo wstąpienie.
Tak, poszedł do nieba, wstąpił do nieba Pan Jezus. Ale obiecał uczniom, że oni nie będą sami, że kogoś im pośle i
Duch Święty. Zesłanie Ducha Świętego.
zesłał Ducha Świętego. W tym dniu my dekorujemy kościoły czy domy swoje takimi zielonymi gałązkami i nazywamy to Zielone Święta. Tak, zesłanie Ducha Świętego. Dobrze, i potem są dwie tajemnice Matki Bożej. Tak, niebowzięcie Matki Bożej.
Wniebowzięcie i ukoronowanie.
Pan Jezus wziął mamę swoją do nieba i ukoronował ją, uczynił królową nieba i ziemi. Dobrze, i teraz sobie troszeczkę zatrzymamy się nad tajemnicami bolesnymi. Dlaczego będziemy rozważać różaniec? Dlatego, że wy różaniec na pewno często się modlicie. Jest to dla was bardzo bliska modlitwa, ale warto też, żebyśmy sobie potrafili wczuwać się w ten różaniec. I na przykład zobaczcie, jak można wejść w modlitwę. Na przykład sobie powiemy o zajęciach w szkole. Jak jest jakiś przedmiot i my o tym słyszymy, czy tam w domu czytamy w podręczniku o matematyce, o jakimś innym przedmiocie, to żeby wejść w ten przedmiot, to my na przykład jedziemy do szkoły, jest lekcja, przychodzi nauczyciel czy pani nauczycielka, opowiada nam, daje zadania, my piszemy do zeszytu, możemy między sobą dyskutować, jaka jest prawda. Na przykład jeżeli tam chodzi o geografię, czy tam o historię, to się wypytujemy, w których to latach było, tak? Kiedy to się wydarzyło. I czyli my wchodzimy przez taką dyskusję, przez taką rozmowę, przez słuchanie też, co nam nauczycielka w szkole mówi, wchodzimy w ten przedmiot, tak? W tą dziedzinę. I tak samo można wejść w modlitwę. Jak to lepiej zrobić? Jeżeli my rozmyślamy nad różańcem, to na przykład pierwsza tajemniczka bolesna, tam jest modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. I teraz można sobie tak wyobrazić ogród oliwny, takie drzewa, gdzie oliwki rosną na nich. Pan Jezus, poszli tam uczniowie też za Panem Jezusem. Potem przyszli żołnierze wysłani przez tamte władze, które były właśnie panowały w Izraelu, a jeden z uczniów poszedł im powiedzieć, kto to jest Pan Jezus, dlatego że no jeżeli by dzisiaj Pan Jezus nam się objawił, no to my wiemy, jaki jest Pan Jezus, ale wtedy to tak jakby dzisiaj w Raciborzu trzeba było kogoś znaleźć i powiedzmy, nie wiem, tam ja mówię do was, że proszę mi znaleźć tam na jutro naszego ministranta tutaj Jakuba. No i nie wszyscy wiedzą, kto to jest Jakub.
Ci, którzy chodzą do kościoła, którzy są na mszy świętej, no to widzą go przy ołtarzu. Ale są tacy ludzie w Raciborzu, tak mi się wydaje, może wszyscy znają, ale myślę, Jakub, że co Kuba, nie wszyscy, chyba w Raciborzu dużo ludzi mieszka,
Dużo, dużo.
a wszyscy cię nie znają.
38 tysięcy.
Ile?
38 tysięcy.
38 tysięcy, widzicie? No i teraz nawet jak go znają z twarzy, to nie wiedzą, że to Kuba jest, tak? I jak ja powiem, proszę mi odnaleźć Kubę, bo jutro będzie msza, przyjedzie biskup, trzeba ładnie posłużyć, to wszyscy teraz myślą, kto to jest ten Kuba? Tak? A ktoś, kto zna, pójdzie i powie, ja go znam, ja cię zaprowadzę do niego. I coś podobnego było z Panem Jezusem. Nie wszyscy go znali tak w twarz. Byli tacy ludzie, że nie widzieli go, nie znali, kim on jest, ale słyszeli o nim. Tak? I żołnierze, co ciekawe, żołnierze byli tacy też, którzy nie znali, kto to jest Pan Jezus. I dlatego Judasz ich przyprowadza do ogrodu. I jak on wydaje Pana Jezusa, jak on wskazuje na Niego? Tak, pocałunkiem. My się na przykład witamy, tak, podajemy sobie dłonie, przychodzimy, możemy przytulić jeden drugiego na powitanie, tak? Możemy ucałować kogoś, ale to jest zawsze gest taki dobry, gest miłości, gest przyjaźni. I teraz tym gestem nie można robić czegoś złego, tak? Judasz zrobił to odwrotnie, tak? Zamiast przywitać pocałunkiem i okazać taką swoją miłość, dobroć, wdzięczność do Pana Jezusa, to go wydał. I teraz my sobie myślimy, w jaki sposób my odnajdujemy się w tej tajemnicy. Tak, kim my jesteśmy, czy Panem Jezusem, czy Judaszem, czy apostolem, czy żołnierzem. I tak sobie myślimy. Tak? Albo kto może być takim żołnierzem w moim życiu, albo kto jest Judaszem. To nie to, że my kogoś chcemy przekreślić i oczernić, czy go zniszczyć w swoim życiu, tak? Ale nieraz jest tak, że ktoś w naszym życiu odgrywa taką rolę takiego zdrajcy i nam też trzeba umieć to przebaczyć. Tak? Czyli wchodzimy w tą tajemnicę z takim rozmyślaniem. Później jest tajemniczka biczowanie Pana Jezusa. Też można się zastanowić, w jaki sposób dzisiaj ja mogę zadać taką boleść Panu Jezusowi. Czyli przez swoje jakieś nieposłuszeństwo, tak? Co jeszcze tam może być tam? Jakieś złe postępowanie, tak? Niedobre słowa tam, czy zaniedbanie tam swoich lekcji, czy swoich obowiązków. Tak? To jest biczowanie Pana Jezusa. Zadaję Mu rany. I teraz co mam zrobić, żeby tego nie było, żeby to się nie wydarzyło w moim życiu. Tak? W ten sposób rozmyślamy nad swoją tajemnicą, też powiem swoją. Dlaczego? Bo te tajemnice różańcowe to nie są tylko Pana Jezusa, ale też nasze. Bo w naszym życiu też tak jest, że mamy cierpienie, mamy różne doświadczenia i w tym jest obecny Pan Jezus. Dobrze, potem jest tajemniczka Ukoronowania Pana Jezusa, tak? Cierniową koroną. Tak? I zobaczcie, że zawsze, jeżeli pamiętamy jakąkolwiek bajkę czy opowieść ze swojego dzieciństwa, z książek, z jakiejś tam opowieści na dobranoc, to my królów nigdy sobie nie wyobrażamy, że oni są w cierniowej koronie, tak? Tylko pięknie ubrani, ładne, mają jakieś tam narzucone płaszcze, korony złote, siedzą na takich wielkich, ogromnych krzesłach, też może pozlacanych, ale Pan Jezus tego nie miał. Tak? I teraz On jako ubogi, ale Bóg jest królem mojego życia. I w jaki sposób Pan Bóg może królować? Jak myślicie, w jaki sposób Pan Bóg może królować w waszym życiu? Jak możecie Go zaprosić do swojego życia, do swojego domu, do swoich obowiązków? Żeby ktoś był królem, proszę? Tak, przez modlitwę. Na przykład pomodlić się w tej intencji, że Pan Jezus prowadził mnie w moim życiu. Często jest tak, że ja coś chcę zrobić sam. Tak, czy sama sobie sam wymyśliłam i teraz to ma być tak po mojemu. Ale jeżeli ja chcę Pana Jezusa zaprosić do swojego domu, do swojej sytuacji, do swojego serca, no to ja oddaję głos Panu Jezusowi, żeby było tak, jak On chce. Dlatego On wtedy może być królem. I my codziennie modlimy się modlitwą Ojcze Nasz i tam też są takie słowa: przyjdź królestwo Twoje, tak? Czyli świadomie każdego dnia mówimy, żeby Pan Jezus był Panem i Królem naszego życia. Dobrze, potem jest droga krzyżowa Pana Jezusa. Tak, my mamy w Kościele aż 14 stacji. Nie wiem, czy kiedyś próbowaliście sobie tak po kolei zapamiętać te stacje, co? Próbowaliście? A ktoś pamięta tak, żeby chociaż troszkę nazwać tak mniej więcej?
Skazanie Pana Jezusa.
No, tak jest, tak tutaj Pilat z Panem Jezusem stoi, tak, skazuje go, tak, potem Pan Jezus bierze krzyż, później możecie sobie popatrzeć, tak, żeby przypomnieć, tak, pierwszy upadek, potem jest mama przyszła do niego, Matka Boża,
Skazanie.
Potem Szymon Cyrenejczyk.
później taki Szymon był, który wracał z pola do domu, człowiek i pomaga mu, tak, potem jest Weronika święta, tak, później w siódmej stacji Pan Jezus znowu upada, drugi, potem ósma stacja przychodzą, tak, niewiasty przychodzą, pamiętają, jak On czynił cuda, ubolewają nad tym, że Pana Jezusa zabierają, tak?
Drugi.
On ich pociesza, potem jest znowu Pan Jezus upada, czyli zobaczcie, że aż kilka razy Pan Jezus upada na drodze krzyżowej, czyli tak mu było trudno iść, tak?
Upadek.
Dobrze, potem zabierają mu szaty Panu Jezusowi, tak, potem jest przybicie do krzyża,
Potem zabierają szaty. Przybijają do krzyża.
Pan Jezus umiera.
Później, tak, Pan Jezus umiera na krzyżu i potem zdjęty z krzyża i tak, pochowany w grobie.
Potem I pochowany.
Tak, to jest cała droga krzyżowa Pana Jezusa. I my też mamy różne drogi w swoim życiu. I teraz możemy sobie zauważyć, na przykład jest droga z domu do kościoła, z domu do szkoły, z domu do na przykład do babci, do dziadka, tak?
Babci.
Do kolegi czy do koleżanki, do sklepu. Mamy różne drogi w życiu. I teraz ciekawe, czy te drogi mają jakąkolwiek stację, taką ważną dla nas. Ile tam jest różnych takich punktów, co ja na tej drodze przeżywam. Tak, to też jest bardzo ważne. Jak idę na przykład z domu do kościoła, jak ja tą drogę, taką pielgrzymkę byśmy to nawet nazwali, jak ja tą pielgrzymkę przeżywam, co myślę, czy mogę się pomodlić po drodze, mogę na przykład idąc do kościoła zebrać w swojej myśli wszystkich tych ludzi, których na przykład bardzo kocham, którym jestem wdzięczny. Na przykład przypomnieć swoich rodziców, swoje rodzeństwo. Może ktoś mnie o modlitwę prosił, a może ktoś mnie obraził i ja nie potrafię wybaczyć, tak? I proszę Pana Jezusa, żeby mi pomógł w tym. I czyli kiedy idę do kościoła, mogę naprawdę dużo takich stacji mieć. I to oni nie muszą być takie same tutaj, jak na drodze krzyżowej, tak? Mogą się powtórzyć. Może być tak, że idziesz do kościoła i kogoś tam spotykasz i jest jakiś taki Szymon Cyrenejczyk, który ci tam pomoże nieść torbę, którą ty dźwigasz, bo tam, nie wiem, masz urodziny, chcesz ugościć tam ministrantów czy koleżanki w kościele, no to nakupiłeś cukierków i przychodzi taki Szymon i ci pomaga. Nie? Czy tam, no zawsze, zawsze może być jakaś stacja, która się powtarza z drogi krzyżowej. Ale sobie pomyślcie, ile jest jakichś dróg w waszym życiu i czy te drogi też mają takie ważne momenty, ważne stacje. Tak, to jest też bardzo ważne. Dobrze, i ostatnia tajemniczka różańca to jest tak samo jak 12. stacja drogi krzyżowej.
Pan Jezus umiera na krzyżu.
Pan Jezus umiera, tak, na krzyżu. I teraz my jesteśmy młodzi, tak, chodzimy do szkoły, w ogóle o śmierci nikt nie myśli, ale też jest takie duchowe umieranie. To nie znaczy, że moja dusza ma umrzeć, ale ja mogę umierać dla Pana Boga, umierając no, jakby w tym świecie. Czyli zamiast tego, żeby tam siedzieć przy telewizorze czy przy komputerze, to ja mogę się pomodlić. To już jest taka śmierć, tak? Czyli zmartwychwstanie duchowe. Umieram dla telewizora, żeby żyć dla Boga.
I wszystko, co robię na Bożą chwałę, na swoje zbawienie, to ja mogę odstawiać na bok te rzeczy, które mi mogą przeszkadzać. Na przykład ktoś mnie zdenerwował i ja chcę teraz nakrzyczeć na tego człowieka, ale uspokajam się, zaczynam myśleć, że jeżeli by ja był na tym miejscu mojego przyjaciela, czy tam kolegi, czy braciszka, to jakbym ja chciał, żeby teraz do mnie się ktoś odniósł. I wtedy zmieniam swoją postawę. Nie chcę krzyczeć, nie chcę tam jakoś, no nie wiadomo jak dyskutować, wyzywać kogoś, tylko przyjdę i powiem, nie rób na drugi raz tak, dlatego, że mnie to bardzo boli, przeprośmy się i staraj się być dobry dla mnie. Czyli to jest umieranie, to jest taka ofiara dla drugiego człowieka i dla Pana Boga. Tak, i to jest tajemniczka umierania Pana Jezusa, że Pan Jezus za mnie umarł, żebym ja żył Jego laską. I życie w łasce Bożej to jest zawsze spowiedź, tym bardziej kiedy jest Wielki Post, kiedy my przygotowujemy się do Wielkanocy, do świąt Zmartwychwstania Pana Jezusa, jest bardzo ważna dla nas spowiedź. Tak? Bo jeżeli byśmy nie przeżyli spowiedzi w Wielkim Poście, no to wychodzi tych 40 dni, one są takie daremne, bo przychodzimy sobie, słuchamy mszy, na przykład możemy być na drodze krzyżowej, słuchamy, jak pięknie śpiewają gorzkie żale, ale nic nie robimy, żeby się nawrócić, żeby być blisko Pana Jezusa i żeby Go w Komunii Świętej przyjmować. Tak? A to jest bardzo ważne, aby potrafić umrzeć. Tak? W taki sposób, że ja odrzucam zło, odrzucam to, co jest niedobre, odrzucam grzech i przez spowiedź też mogę się zjednoczyć z Panem Jezusem. O, tak byśmy sobie powiedzieli o różańcu. Może ktoś z Was ma jakieś takie, nie wiem, swoje wytłumaczenie, chciałby się podzielić, to też byłoby dobrze, żebyście powiedzieli, albo zapytać na przykład o coś, to też by tak pasowało. Spróbujcie sobie właśnie, nie wiem, może w domu, kogo nie ma dzisiaj z waszego rodzeństwa, na przykład powiedzieć, tak chociaż króciutko, kilka zdań o tym, jak my tutaj rozmyślaliśmy z wami o tajemnicach różańcowych. Na przykład zapytać, czy ty wiesz, co to jest tajemniczka drogi krzyżowej, albo co to znaczy modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. I tak po prostu powiedzieć, nie? Że możesz wyobrazić sobie, że to ty idziesz do Ogrójca, że to ty niesiesz krzyż, że tobie pomaga święta Weronika. Tak? Żeby prosto wczuć się w tą sytuację, którą przeżył Pan Jezus, dlatego że to wszystko, co Pan Jezus zrobił, To On wczuł się w naszą sytuację i zrobił to dla nas. Nie musiał tego wszystkiego przeżywać, bo był Bogiem, jest Bogiem i jest święty, nie ma grzechu, dlatego nie musiał tego wszystkiego robić. Ale z miłości do nas zobaczcie, co się wydarzyło w życiu Pana Jezusa. Także tak byśmy sobie o różańcu troszkę powiedzieli, żeby wtedy, kiedy będziecie sobie odmawiać różaniec, czy to będzie w kościele, czy w domu, czy to będzie nawet chociaż jedna tajemniczka różańcowa, to żebyście sobie tak myślami spróbowali przeżyć to samo, co przeżył Pan Jezus. Tak? Nie będzie to trudne dla was? Myślę, że jeden raz można spróbować taki zrobić eksperyment nawet na nazwie, to nie? Taką próbę wczuć się w życie Pana Jezusa. Tak? Być jak Pan Jezus w tym różańcu. Dobrze, co byście chcieli zapytać, żeby was tak nie zostawić bez pytania, co was ciekawi? No? Chłopaki, może wy coś macie? Na razie nie, ale bardzo dobrze, że słuchacie. To jest bardzo ważne. Dobra, postarajcie się ten post naprawdę bardzo ładnie przeżyć, żebyście też wszystkie te duchowe praktyki odbywali, czyli nabożeństwa pokutne na mszę świętą, żebyście przychodzili, pamiętajcie o spowiedzi, tak, i to wszystko nam pomoże być blisko Pana Jezusa, żebyśmy, jak doczekamy, daj Boże, świąt Zmartwychwstania Pańskiego, żebyśmy mieli tą radość, że ten post w tym roku nie był zmarnowany, że ja bardzo dobrze go przeżyłem, że razem z Panem Jezusem wytrwałem i teraz mogę się cieszyć Bożym Zmartwychwstaniem. Także życzę Wam tego i jeszcze raz dziękuję za to, że tutaj jesteście. Może by ksiądz jeszcze miał jakieś ogłoszenia do naszej młodzieży czcigodnej.
Ja mam do was pytanie. Słuchajcie, czy wiecie, jaki zakon tutaj reprezentuje ojciec Laurencjusz? Kto wie? Ręka do góry. Tak, podpowiem, no nie jest to papież, chociaż trochę jak papież wygląda.
Paulinów?
Dobrze, a z czym wam się zakon Paulinów kojarzy? Podpowiem, nie z Pauliną żadną. No. Gdzie jest to centrum takie paulińskie? Kojarzycie?
Paulinowie?
Nie?
Pewnie kojarzycie, ale coś tam.
Paulinowie?
No, gdzie?
Paulinowie?
Gdzie?
Paulinowie?
Jest taka miejscowość, ale...
Centrum Paulinów w Paulinowie. Ciekawe bardzo spostrzeżenie. No nie. Jest w innym miejscu, ktoś kojarzy? Gdzie tym najwięcej takich Paulinów jest? Tako wyglądających zakonników.
Ukraina.
Byliście już tam, przypuszczam, że byliście.
Braci Boży.
W zasadzie trochę jest daleko, ale bez przesady.
Czasem się na piechotę tam idzie, ale nie jeden dzień.
W Raciborzu.
To nie jest Racibórz.
Góra Świętej Anny.
To dalej niż Góra Świętej Anny.
Jeszcze.
O, ale już jesteśmy bliżej.
A jakie znacie kościoły takie duże, sanktuaria?
Jak się idzie do tego miejsca pielgrzymkowo, to też się przez Górę Świętej Anny przychodzi.
Częstochowa. Częstochowa?
Tak jest, Częstochowa. To warto zapamiętać, tam jest Centrum Duchowe Polski. Matka Boża Jasnogórska. Zawsze zachęcam Was do tego, żebyście jak słuchacie jakiejś konferencji, żeby cokolwiek z niej zapamiętać. Tutaj bardzo sympatyczna, pouczająca konferencja o różańcu, też o drodze krzyżowej i o tym, w jaki sposób wykorzystywać wyobraźnię na modlitwie. Dzisiaj jesteśmy pokoleniem bardzo często obrazkowym i pewne obrazy, które są również stacje czy drogi krzyżowej, czy różańcowe, one nam też jak najbardziej pomagają się modlić. Bóg zapłać Ojcu za konferencję.
Mam modlitwę.
Zdrowaśka wszyscy w intencji Ojca i jeszcze się pomodlimy na koniec, tak?
To ja modlę się za was, a was proszę o modlitwy za mnie, za nasz zakon, za misję w Ukrainie, żebyśmy tam dobrze posługiwali ludziom i uczyli ich o Panu Jezusie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. I udzielę Wam Bożego błogosławieństwa. Niech Pan Bóg Was szczęśliwie zawsze w życiu prowadzi. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Wszechmogący Bóg Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bóg zapłać.
Jutro zakończenie rekolekcji, jakby się Wam udało pięknie, żebyście po prostu byli. Amen. Trzymajcie się z Panem Bogiem.